Prymityw kiedyś podjął decyzję męską, zszedł z drzewa, oświecony inteligencją. Jego pierwsze narzędzie, jak pismo powiada, to kawał kija, którym zarąbał sąsiada. Potem tylko było lepiej, bo robił podboje, wymyślił pieniądze, zakuł swój łeb w zbroję, wymyślił proch, wymyślił zapis słów i metody zwiększania populacji w dół znów. Jego myśl na wyżyny się wzniosła, doniosła chwila, kiedy świętym został. Najpierw w imię kasy rąbał, potem już w imię Boże. Trudno orzec, w imię czego było gorzej. Zdobywał bogactwa i hodował stada. Stada jego potomków zaczęły się zjadać. By temu zapobiec, doszli do porozumienia i poszli zabijać tych z innego plemienia. Skąd przychodzimy, dokąd idziemy, nie będzie nam lepiej, gdy się dowiemy, bo wciąż ten sam prymityw w nas siedzi. Chcemy pięknych kłamstw, a nie odpowiedzi. Skąd przychodzimy? Skąd przychodzimy? Skąd przychodzimy? Skąd przychodzimy? Nie ma w tym krzty przesady, nasz wspólny przodek robił różne świństwa, by nie przymierać głodem. Chodziło o przetrwanie, co jeszcze było w porządku. Gdy już się najadł, zaczęło się od początku. Gdy minęły chude lata, zaczął liczyć się prestiż. I kto komu służy, i kto kiedy nie śpi, by spać mógł ktoś inny, więc kto kim będzie rządził. Prymityw miał co robić, nigdy walki nie skończył. Mijały lata, wieki, a on wciąż w nas żyje. Na sąsiada wciąż czeka z tym samym kijem. Ma dziś niby kulturę i na nauki polu osiągnięcia, lecz to wciąż jest ten sam małpolud. Kij nowocześniejszy, lecz instynkty identyczne. Udupić bliźniego swego, oto główne wytyczne. Homo sapiens, raczej samo hapiens. O tyle istnieje, ile sam się nachapie. Skąd przychodzimy, dokąd idziemy, nie będzie nam lepiej, gdy się dowiemy, bo wciąż ten sam prymityw w nas siedzi. Chcemy pięknych kłamstw, a nie odpowiedzi. Skąd przychodzimy? Skąd przychodzimy? Skąd przychodzimy? Skąd przychodzimy?